szanowni bracia i siostry niektórzy niektórzy może widzieli jakąś starszą moją serię z Polski kiedy szliśmy w demokrację no i tak odkładałem, odkładałem, odkładałem w końcu wyszła update i się nie dało tego wszystkiego przywrócić żeby te zapisy wczytać na których który skończyłem ale <laughs> Dzisiaj zaczynam nową serię na modyfikacji regub Renu która wprowadza drzewko o wiele lepsze do życia pospolitej. Yy, moja wersja chociaż się troszeczkę różni od, od... tym co widzicie na YouTube, bo mam tak zwaną wersję kadeta, która sprawia, że na przykład nie ma czegoś takiego jak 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 jak. jak. Hmm. Nie mogę sobie generałów ulepszać, oraz tak samo nie mogę na przykład w morski tutaj, Sobie badać na przykład jakiś tego bomb głębinowy, albo w ogóle, bo oczywiście jestem taką amebą, że zapomniałem sprawdzić. No, no dobra, no, ale, ale, ale chyba tylko tym się różni ta wersja. Jeszcze Jeszcze strukturą drzew, drzewek, które drzewekie mają, ale dobra, przejdźmy do samej rozgrywki. Takie drzewko, przynajmniej jak na razie, później hmm, mamy. Później się ono rozwija, to po powrót królestwa. Bo. Nie, inaczej. Po takiej konstytucji nam się robi alla i yy, a nas, który nam tutaj właśnie zwiększa popularność w partii bez powiązań. A później marzec na Warszawę. Co sprawia, że wybucha nam y, wojna domowa? Jak się wojna domowa skończy, y, nawet nie skończy. I, po, I jak zrobi właśnie ten y, tutaj cel, mam po, powrót królestwa, i wydają ogromne bóstwo. Później będziemy mogli sobie wybierać tego y, władzę, czyli to monarchię. Monarchię no, jakiegoś króla. Ja sobie chyba pójdę. No nie, no zobaczymy co jeszcze tam, bo w ogóle bardzo dużo ja nie grałem. Tu sobie przez chwilę. Eee... No, zobaczymy na razie się zajmie mi tutaj tego eee, strukturą. Chociaż po powiem mucha łazi. Nie wiem czy coś się tak utepiam. I to wcale nie jest, dlatego że ja to się mógł, bo ja się mniej porównałem do niektórych osób. <laughs> eee... No dobra no, podzielmy sobie na jakąś taką karmię właśnie template template grupa artylerii a ona raczej no a tak sto dwadzieścia... 122 122 półk z motoryzowanej no nadzieję są takie dwiece ale wiecie, co ja zrobię ja po prostu je usunę tej grupy artylerii to jest to artylerii najczęściej na, najcięższej i sobie po prostu zrobię taką taką jedną, jednolitą armię o. Włoczność! Legiony... Tak eee, żeby mi się to wszystko tego... Gotów, nie myliło, weź... W, I jeszcze sobie nie później e, czołgi z kawalerii, bo to jest kompletnie useless, jak chcemy ruszyć na... Jak chcemy ruszyć na... na Sudno to będzie to, to takie trochę kompletnie useless, bo tym już rzut na samą No i dobra, no... Po, brak szablonu, co pewne pojazdy samochodowe... Pojazdy samochodowe sobie zostają później jeszcze w tego... Szpitale polowe i, i sygnalizacyjne, możliwe że logistyki. O, no, tylko dobra, róbmy, róbmy na razie ten seal. Przysimy sobie do, do piątki, bo i tak na razie się nie będzie okay. eee, nie wiem, zróbmy takie o, takie serduszko zróbmy. O, no, oj, nie wróci, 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 wróci. Przysył do. Kurde, dobra, nie. Nie będzie takie. Przysyłamy całego tego. Odcinka ser, serduszka nie malowało. No dobra, niech. Kurde. Wróć. Dup. Dobra, nie będzie kółeczko. Nie będzie ostatecznie kółeczko. Czego nie produkujemy? Pojadę. Pepance, pepance, pepance. Mam no, w ogóle z bananem. Ale rzeczywiście, że nie. Jeśli poparcie też będę musiał usunąć. Okej, okay, to sobie No, To nadało chyba Polityka power. No, no... Naprawdę, ogrom tego polityka Power, 60. Nie wiem, że żartu, to jedna ironia była. Dobra, następnie niech tam się robi powoli, niech nam się robi. Czy ja włączyłem nagrywanie? Tak, ja włączyłem nagrywanie. Ok, eee. Yy... Dobra, polscy monopoliści na wschodzie, jak są świat, władze, rzeczypospolite, nie podoba się polityka wobec rządu, roztopia, w kierunku zmierzają. Członkowie Rady Regencyjnej ostrzegają, że na stałej. Niespokojne czasy i obecny rząd doprowadzi do zguby do zguby suwiasty narodu. Rząd stanacyjny, na który jest częstem i jutro w Wielkiej Izbie, a jest śmigły, bo że to która przecież sama władzę poradzę receptyckiego. Czyżby zmienili zdanie stanacyjny, doprowadzi do zguby, musimy działać. I teraz robimy sobie marsz na Warszawę. Tu musimy uzyskać puszcza. Pięknie. dobra. Po tym popołudniu się nie ta. Na nam yy, buchnąć ta wojna domowa. Yy, floty tak szczerze, kompletnie ale mam ja jedynie co ją odprawia do O! Państwo pogrążyło się w wojnie domowej. Rzeczpospolita pogrążyła się w wojnie domowej. Po rozruchach monarchistów w całej Polsce rządza nas na górze w zachodniej terytoriach Rzeczypospolitej część armii zbudowała się i wybrała sobie kilku narodowy marszałków oraz nowego wodza Władysława Sikorskiego, którzy mieli się nie zgadzać z polityką rządu marszałów Rzeczypospolitej, Edwarda Józefa, wybrano bez aresztowania Władysława Sikorskiego. Ta decyzja spowodowała jeszcze poważniejsze konsekwencje. Polska Luta Wojskowa ustaliła, objęła siedzibę w Poznaju, gdzie rezygnują już i Rady Regencyjnej. Władysław Sikorski złożył pisię wierności i przegrał rezydencji na pokazowych Podarz konstytucję przygotuj. Prawie zgubiliście Polskę, po czym wydał Warszawowi koronnemu na uwiężenie Warszawy. Usunąć sanację i teraz. Falegnijmy sobie. Falegnijmy sobie, szanowny. Mój gust jest taki, że skoro to oni mają. Bo oni są tutaj faszystami, to znaczy, że zaraz, gdy pan Wąsacz zacznie przesyłać tego bohatników, yy, ale właśnie jeszcze jeden taki jeden minus Kadeta, Kadet Edition, yy, filler Gebels i Garing to właśnie są takie zamazane trochę, ale to jest ale, to jest tylko wygląda na podstawce i, i na niektórych modyfikacjach, w większości modyfikacji zdjęcia po prostu są zmieniane i to kompletnie olewa e, olewa, ale dobra. weźmy do sobie rozgrywki, mamy sobie taką skupioną stronę kątu No może na razie nie! A, jeszcze nie ma tego. to ataku, obrany i, i, i planowania, ale to tego bot też nie ma na szczęście. E, na multiku to... Na multiku wszystko jest normalnie, nie? Jak, norm... Jak normalna wersja. Także... Jeśli chodzi o to, to nie się... Czego bardziej, że na multiku będzie nie ja, ehm... no, no. bo mnie? no. ma. pusta, mnoha. nie. Muszę się zgaduje, że ta armia po prostu siedzi tutaj sobie w półeczku, które nie dają nam Dobra, to jest ty, dupu, No niemożliwe, że mam więcej samolotów na mnie. S.P.E.W.E.D.E.B.R.A.T.Y. Eee... Protektora, a to jak już podbijemy? jest ta mobilizacja. Dobra. Masz na Warszał, ale sobie pokażę wejść Żebyśmy po prostu zasięg później na, na Polskę, a to tą Polskę. Ale już tak O, tutaj jeszcze kawaleria wyrażenia. Jeżeli to będzie za 14 godzin, to będzie za 4-3, bo i już się do go. Słuchaj, eee, Ale gdzie? że ten wariać nie złomartował stolicę. No. A dobra, to się nie kawalerię, bo zaraz będą paradować. Eee, co mamy? Idzie do mnie, tak będzie? broń? Taka strona jest Jest ale jest ale jest to normalne kiedyś to, który eee, tak. eee, to się tutaj nie ma tak dużych samolotów. My na szczecin, O powód proszę, zrobiliśmy to. I teraz mamy coś, ale dula wybieramy dopiero. Rika, Habsburga, Mikieł, może na Bonapartego Irong, i Romanopole. Ja bym sobie, ale wiecie co, ja bym sobie nie ja wiedział, Ja bym sobie po prostu poleciał drogą taką na Bonapartego, właśnie że ci Bonapartowie i albo w Wielką Europę albo w stolicy, czyli hmm. w Europie, albo w Unii dla i to o ile się o ile czytałem, ale czy, czy o ile pamiętam, jak wybierzemy to, to właśnie Polska i, i Bagieta. i to będzie jeden kraj. Że że będziemy po prostu jednym krajem i sobie będziemy mogli stolicę wybrać, a tutaj, że no... Będziemy mieć takiego cesarza, takiego samego króla, zarówno Francuzi, jak i Polacy. Yy, ale będziemy już... to nie będzie już dwa w w sensie, że... Nie będę miał władzy nad Francją też, o! cesarska. Ale wiecie co? Niezależnie ile na podstawce z tym grałem Francją, ja zawsze miałem, prawie zawsze miałem problem z tym z przebiciem się tutaj, a dlaczego tutaj? Bo <laughs> te gnidy na każdej modyfikacji buduję sobie tutaj jak muślinie już wolę tak, żeby bo, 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 bo wiadomo, że francuski, bo to po prostu odpuścić przed tym, że to się co co i się rozleje, ale w tej modyfikacji ta kampania francuska troszkę potrwa. rozciągnie swojej dywizji, z, z dwóch na mnie i na Francuza i ja wtedy przy, y, Francuzom przylecę na pomoc to będzie większa szansa, nie? Dobra, na razie co chyba jedynie możemy tutaj zrobić to y, naciski w stronę w stronę tutaj jeszcze nic no i co, no i kontynuujemy naszą rozdrifnę Jak sobą?

Eee, nie, no dobra, że wolę zrobić żeby cię tejże organizację, później jeszcze raz organizację organizacji Uwaga! Odnowić. Dobra, zostaw mnie tu. E, tego.

nie zakończymy szybko tam fajne, bo później mi się więcej infrastruktury nie naprawia ślubem. Si�. Eee. Okej, dobra. Po ciężkich walkach nam no, przyjechało, no miasta, ja stałem na niezapiętym białości, bo przyjęli po tego. że się tam, Jest ataki w miasta młodych stanach, inne te się to, że szybko. Ja.